W ubiegłym roku 256 tysięcy rodzin w Polsce wzięło kredyty hipoteczne na zakup domu, na zakup mieszkania. Dlaczego wzięli? Dlatego, że uwierzyli w cud gospodarczy, dlatego, że uwierzyli w fałszywą narrację, że jeszcze tak dobrze nigdy nie było, że uwierzyli w to, że nie będzie podniesienia stóp kredytowych, że będzie wspaniale. Jak jest, dzisiaj wszyscy widzimy. Większość rodzin, większość Polek i Polaków, która sięgnęła po ten kredyt, jest dzisiaj w bardzo trudnej sytuacji. Jest w pułapce. Nie są w stanie spłacać tych kredytów. A więc mamy rekordową zwyżkę cen, jeżeli chodzi o artykuły spożywcze. Mamy rekordowe ceny gazu, ceny benzyny. Mamy rekordową inflację i wreszcie rekordową wysokość rat kredytów. Dlatego, żeby temu przeciwdziałać, żeby wyjść naprzeciw oczekiwaniem Polek i Polaków, w tym pakiecie ratunkowym, o którym mówił kolega, chcemy w specjalnej ustawie zamrozić raty kredytów do poziomu z grudnia 2021 roku. Pytanie, skąd na to wziąć pieniądze? Oprócz tych oszczędności, oprócz tych pieniędzy poza budżetem, o których mówił kolega. Przede wszystkim z Funduszu Wsparcia Kredytobiorców. Taki fundusz jest. W tym funduszu znajduje się bardzo duża ilość zgromadzonych pieniędzy. Natomiast ten fundusz niestety nie funkcjonuje. I aby ulżyć kredytobiorcom, aby wspomóc tych, którzy tej pomocy dzisiaj potrzebują, którzy są w dramatycznej sytuacji, za kilka dni wniesiemy specjalną ustawę, która, tak jak powiedziałem, ma zamrozić raty kredytów do poziomu z grudnia 2021 roku. Oprócz oczywiście Funduszu Wsparcia Kredytobiorców, oprócz oczywiście oszczędności, takich jak na przykład, żeby daleko nie szukać, kancelaria premiera. Proszę zwrócić uwagę, że w 2015 roku, wtedy kiedy premierem była pani Ewa Kopacz, wtedy wydatki na kancelarię premiera były na poziomie 150 milionów złotych. Jakie są dzisiaj? Przypomnę Państwu, 900 milionów złotych. Oprócz tego mamy bardzo duży obszar niegospodarności. Takich przykładem jest chociażby elektrownia Ostrołęka. Takim przykładem również są gigantyczne inwestycje, takie, których moglibyśmy powiedzieć, że są megalomanią, jak na przykład Centralny Port Komunikacyjny. A więc wskazałem Państwu konkretne źródła sfinansowania tego bardzo ważnego, tego bardzo potrzebnego rozwiązania legislacyjnego.